Mhm. Jeszcze taka dobra wiadomość, którą komunikowałam poprzednio, że serwery zostały przeniesione do Irlandii. Możecie to mówić swoim klientom. I widzicie, w systemie jest w tej chwili dostępny ten V dwa. On kosztuje dwadzieścia pięć fipsów, natomiast on daje nam trochę lekkości, łatwości i, i jest bardzo, bardzo taki przyjazny, chyba też lepszy do omawiania z klientem. I też pokażę Wam, opowiem Wam za chwilę, jaka jest nowa możliwość prowadzenia rozmowy z klientem właśnie dzięki V dwa. Jakbyście przyjdź do tych jakichś stron z wynikami, bardzo Cię poproszę. Nie widzimy przewijania.
A super, więc mamy chmurkę, jak widzicie, która opisuje no, osobowość danej osoby. Czym bardziej to jest wytłuszczone, tym bardziej to jest widoczne w zachowaniach osoby, o której mówimy. Czym mniej wytłuszczone, no to tym trudniej to zaobserwować. To tak na dzień dobry. Natomiast cała przewaga V dwa nad pozostałymi raportami to oczywiście jest podobnie jak w Facecie, opis aspektów, podaspektów i tutaj macie profil ogólny. Jeżeli chodzi o profil ogólny, to wygląda to bardzo podobnie jak w przypadku Faceta. No tutaj grafika się subtelnie różni, czyli widzimy, że jest taką kropką, nie ma, tak jak było wcześniej, wypełnienie po prostu na skali, teraz jest po prostu konkretną kropką. No i widzimy oczywiście użytą normę, podobnie tak jak w przypadku zwykłego raportu Facet pięć. No i to, to, czym się różni V dwa, no to są przede wszystkim te sekcje środkowe. Jak widzicie po lewej stronie i po prawej to mieliśmy w wersji zwykłej tej za dwadzieścia F I P S. Przewaga V dwa polega na tym, że macie dokładny opis, co oznacza dany wynik. W przypadku konfrontacji, gdzie jest prawie że idealnie po środku, no to jest trudne do dointerpretowania, także tu jest to zrobione. Co jest bardzo fajne, to jesteś taki i taki, możesz być postrzegany tak, a tak. Także to są konkretne opisy dokładnie wyniku, o którym mówimy. I to jest coś, co się bardzo w tej chwili podoba wszystkim konsultantom. Zwracałem uwagę na to, że można by to wyjustować, prawda? <laughs> Natomiast jak się później okazało, to nie jest kwestia justowania, bo tutaj widzicie, że ten tekst jest trochę inaczej niż w tym przypadku, tylko po prostu, jeżeli wynik jest bliżej prawej strony, to czcionka idzie w tą stronę, a jak jest po środku, to jest tak. Jak znajdziemy jakiś wynik, który jest bliżej lewej strony, nie wiem, poszukamy jakiegoś...
Kontrola, kontrola.
Tak, kontrola, to widzimy, że czcionka idzie w lewą. Także to nie jest kwestia niewyjustowania tekstu, tylko tak ma być, to tak technicznie.
Zoom daje, myślę, że nawet lepszą możliwość kontaktu z klientem i takiej rozmowy mm, głębokiej, bo on sobie może włączyć albo wyłączyć kamerkę, ale może być bardzo interaktywny podczas tej rozmowy i za chwilę to zobaczycie. Mhm.
Nie podejrzewamy tutaj jakiegoś oszustwa czy manipulacji, bo wierzcie nam, że tym systemem jest niezwykle trudno manipulować. Tak? No jest to technicznie możliwe, aczkolwiek zazwyczaj jak staramy się coś z nim zmienić, prawda, podnieść sobie coś, to nam się w drugą stronę udaje, czyli na przykład obniżamy sobie jeszcze bardziej albo próbując obniżyć, podwyższamy. Zazwyczaj to nie jest takie jeden do jednego proste. Mało tego, w, w teście jest osiemdziesiąt trzy pytania odpowiedzialne za wynik i dwadzieścia trzy pytania badawcze. W sumie mamy sto sześć, pamiętajcie, natomiast dwadzieścia trzy jest po to, żeby nas zmylić. I zazwyczaj to są te pytania, nam się wydaje, że to jest uczuciowość na przykład, albo to jest kontrola, to jest zupełnie co innego, więc, więc tym testem jest trudno, no, mówiąc w skrócie, manipulować. Ktoś może powiedzieć, że okej, no pracowałem nad uczuciowością, ale uczuciowość czy na przykład emocjonalność to jest osiemnaście pytań w kwestionariuszu i żeby to zmanipulować, to trzeba wszystkie osiemnaście zmanipulować, co jest mało możliwe, żeby komuś się to udało. Teoretycznie tak, aczkolwiek to jest w praktyce bardzo trudne. I teraz to, co, to, co tutaj widzicie, to są pytania, przy których dana osoba najdłużej się zastanawiała, dotyczące wszystkich aspektów. I to jest bardzo fajne, czyli tutaj widzimy podobieństwo do kolejnych rodzin. W tym przypadku najlepsze dopasowanie jest do adwokata. Czym niższe podobieństwo, tym lepsze dopasowanie, mówiąc w skrócie. Jak jest tak jak tutaj, to to jest super. Bądź wszystko poniżej, powiedzmy trzech, czterech, to to jest rewelacja. Później do promotora i jeszcze facylitatora.
Tamara idzie w twoją stronę. <laughs>
Cieszę się bardzo. Zapraszam. Łatwiej się żyje.
No, lepiej, tak wiem. <laughs> Okej, i dziękuję, Piotrze.
Być może Foundation, który kosztuje piętnaście, on też ma tą możliwość. Także zarówno Foundation, jak i V dwa mają ten dodatkowy raport.
I teraz, jak widzicie tę broszurę do omawiania wyników, którą możecie pokazać swojemu klientowi poprzez przycisk Share, wybranie tej broszury i kliknięcie Share, które jest w lewym dolnym rogu, ten przycisk, tak? To co Wam się pokazało w górnej belce, proszę powiedzieć?
Facet five, a, a, w górnej belce,
Czy macie coś takiego jak Annotate?
Nie widzę.
Jest, ja widzę tak.
W opcjach share screen. Mhm.
Mhm. Annotate, to trzeba by wybrać.
tylko że to jest w View Options, czyli mamy zieloną belkę You are viewing Nina's screen i obok jest View Options i po rozwinięciu View Options dopiero jest Annotate.
Okej. Okej. Okej, super, dziękuję Ci za tą pomoc, niech każdy to weźmie. I teraz jak wciśniecie to Annotate, to widzicie, że jest możliwość wpisywania tekstu, ale jest możliwość stamp, takich znaczków, tak? Jak ja sobie wybiorę ten znaczek, to mogę powiedzieć, że mój wynik jest tutaj. Proszę, żeby każdy zaznaczył swój wynik. Mhm.
A teraz na energii zaznaczcie swój wynik. Każdy sobie może wybrać inaczej. Na energii zapraszam, na energii, kochani. O tak. I teraz zobaczy, zobaczcie, możecie poprosić klienta, żeby połączył te dwa wyniki, wybrać dowolny kolor, tak? I później możecie zupełnie innym kolorem, tak, wybiorę inny kolor, pokazać rzeczywisty wynik, tak, klienta. Powiedzmy, że jest taki i pokazać, jak wygląda jego samoświadomość. Podoba się?
Mhm.
Mhm.
Czyli jak widzicie, fakt, że rozmawiamy przez Zooma, nam jak gdyby dodaje możliwość uatrakcyjnienia tej rozmowy i prowadzenia tej rozmowy w sposób taki, taki bardzo interaktywny. Okej. Oczywiście możecie to zasejwować teraz i wysłać to potem klientowi. Teraz pytanie, gdzie mi się to sejwuje? Mnie się to sejwuje w takim pliku ostatnie, ale każdemu się to zasejwuje pewnie gdzieś indziej. Spróbujcie to zasejwować u siebie. A jeżeli, a jeżeli tego nie zasejwujecie dzisiaj, to przećwiczcie sobie tą opcję. O, widzicie, ja teraz mogłam wyczyścić te Clear My Drawings, ale to jest super opcja, którą możecie wykorzystywać w takim feedbacku online z klientem. Teraz jak na przykład przekazać mu w pewnym momencie jego raport? Ci, którzy byli, zadanie, jak to zrobicie?
Dodać folder w czat.
Dodać folder, super. Czyli co robimy? Share screen, co my tam mamy, przepraszam, czat. Najpierw od, otwieramy czat wszyscy, tak? I w tej chwili możemy przesłać dowolny folder, ale to też trzeba sobie przećwiczyć. Ja Wam prześlę. I teraz niech każdy sobie otworzy to, co wysłaliśmy. Czy jest taka możliwość? Macie tę możliwość?
Tak.
To w czacie, w czacie, tak?
Tak.
No i oczywiście mamy premium, tak? Click to open, ok, otworzyłam, Piotrek mi to wysłał i teraz mogę z klientem już rozmawiać o tym kon- konkretnym jego profilu, pokazując mu ten profil.
Mhm.
Czyli share screen, ok, to jest mój profil, share, tak. Widzicie go?
Mhm.
Tak. Ok, i teraz przechodzisz do normalnej rozmowy, dzielimy po prostu z klientem jego prawdziwy profil i rozmawiamy o tym.
Mhm.
Czyli ta, te dwa dokumenty, dystrybucję wyników wysyłałam i broszurę do omawiania wyników, on to sobie drukował i rozmawialiśmy. Ale w tej chwili jak mam Zoom, to ja tego naprawdę robić nie muszę. Okej. Rączka do góry, komu się podobało? Super, <laughs> ale te reakcje są do tego.
Rączka, nie ta rączka, tylko w tym rączka.
Dokładnie, super. Dobra.
To, co nam przysłali ostatnio z Australii, także słuchajcie, my cały czas pracujemy, ale to, że my pracujemy, to jest jedno, ale jak ja zobaczyłem, jak pracuje Facet pięć, to byłem w ciężkim szoku. Pokażę Wam plany na przyszłość, czyli to, co mamy zrobione i co nas ewentualnie czeka za pomocą jednego slajdu. Także dajcie mi dosłownie sekundę, ja Wam to za chwilę pokażę.
Czyli rozumiem, że ten virtual background to z Australii prosto jest twój.
Nie, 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 to jest Zooma. Zooma, okej. Mhm.
Dobra, to jak widzicie, to jest póki co możliwości Faceta. Te puste pola to jest to, co będzie. Także to jest niesamowite, że mamy cały czas coś takiego jak Audition, który cały czas pojawiają się nowe możliwości. W tym roku niedługo zresztą będziemy mieli ten nowy raport dotyczący motywacji młodych osób, czyli Career Motivators, plus parę innych opcji, plus cały czas oni pracują, cały czas są nowe raporty, nowe możliwości. I to jest tylko, żeby pokazać Wam, jak bardzo rozwija się Facet pięć, że to nie jest jeden czy dwa raporty, nad którymi będziemy pracować przez następny rok, to jest coś, co za chwilę będzie knockoutem rynkowym, czyli po prostu skala możliwości jest w tej chwili naprawdę olbrzymia i oni cały czas pracują, a to, że mamy tak, jak mamy w dzisiejszej rzeczywistości, to tylko spowoduje, że będzie szybciej. Także ja już oddaję głos, dzięki.